Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale Czytelniczka Joanna. <laughs> Powiedziałam to. Powiedziałam to i co najlepsze, poszło to w świat. Bo powiem Wam szczerze, że nigdy nie sądziłam, że taki kanał powstanie, więc że wypowiem te słowa, a nawet jeśli bym je wypowiadała, no to że nie usłyszy ich nikt. No ale tak się dzieje, że słyszycie te zdania Wy, za co Wam już w tym momencie bardzo, bardzo dziękuję. Na wstępie chciałabym Was prosić o wyrozumiałość, jeśli chodzi o ten filmik, bądź kilka kolejnych pierwszych filmów, ponieważ to tak naprawdę jest moje pierwsze świadome stanie przed kamerą od wielu, wielu lat. Miałam kiedyś mały epizod w studenckiej telewizji jako reporterka, ale właśnie po byciu przed kamerą stwierdziłam, że to nie dla mnie. No ale jestem i próbuję swoich sił w książkowym YouTubie, na BookTubie. Dlaczego? Od marca prowadzę konto na Instagramie o tej samej nazwie co kanał, Czytelniczka Joanna, gdzie wstawiam recenzje książek, jakieś moje plany czytelnicze, podsumowanie czytelnicze miesiąca. Ale właśnie, niekoniecznie, nie zawsze ta forma kontaktu mi odpowiadała, to znaczy były momenty, kiedy o danej książce chciałam opowiedzieć więcej, czy napisać więcej, natomiast no wiadomo, ilość znaków, a przede wszystkim długie Insta Stories, gdzie ja sama jako użytkownik wiem, że no nie zawsze długie Insta Stories cieszą się popularnością i sama wiem po sobie, że po prostu przerzucam te Insta Stories dalej, dalej, dalej. No i w pewnym momencie pojawiła się myśl, żeby rozszerzyć tą swoją książkową działalność o coś nowego i przez chwilę myślałam o podcaście, natomiast podcast jest fajną opcją i bardzo lubię słuchać podcastów o różnej tematyce, natomiast wiecie, czasami chciałabym Wam pokazać okładkę, pokazać jakiś unhaul albo book haul właśnie i no właśnie, i nie pokażę Wam tego w formie podcastu. Dlatego też zdecydowałam się spróbować swoich sił na YouTubie i od razu powiem, nie wiem, co z tego będzie, bo nie wiem, czy się w tym odnajdę, czy polubię to nagrywanie filmików, natomiast czemu by nie spróbować. I bardzo Wam dziękuję za słowa motywacji, słowa wsparcia, jakie mi pokazaliście właśnie na Instagramie, kiedy ogłosiłam, że zastanawiam się właśnie nad kanałem na YouTubie i dało mi to niesamowitego kopa do roboty. I tak, jeśli chodzi o Bookstagrama czy Booktuba, to są rzeczy, które robię w wolnym czasie, ponieważ normalnie zawodowo pracuję. Dlatego też, zwłaszcza na początku, nie jestem w stanie przewidzieć, z jaką częstotliwością będą pojawiały się filmiki nowe na kanale.
Na pewno prawie codziennie, co 2-3 dni wrzucam coś nowego na Instagrama, dlatego tam będzie mnie najwięcej. Natomiast no, docelowo chciałabym, żeby taki jeden filmik w tygodniu na pewno się pojawiał, natomiast no, nie mogę tego obiecać od razu. Co jeszcze? Co pojawi się na tym kanale? Na pewno będzie to kanał o książkach. Będę chciała Wam opowiadać o książkach, które przeczytałam, które poznałam, które mnie zachwyciły, może mniej zachwyciły, ale również chciałabym może opowiedzieć też o czymś innym, o jakichś kwestiach życiowych, moich pogadankach, moich przygodach, może jakieś vlogi z podróży, jeśli będziemy mogli gdziekolwiek wylecieć, wyjechać w tym <laughs> roku. Też dużo będzie zależało od tego, o czym Wy będziecie chcieli słuchać, no i przede wszystkim też od mojej weny jako twórcy. Czy będę miała właśnie pomysł na jakiś filmik, na jego nagranie, zmontowanie. To wszystko jest dla mnie nowe, i nagrywanie, i montowanie, także mam nadzieję, że w tym się odnajdę. Ale no zobaczymy. Do odważnych świat należy, ja nic nie tracę na tym, a mogę tylko zyskać. Mogę zyskać realizację swoich pasji, swoich marzeń i nawiązać z nowymi osobami nowe kontakty. Także już mniej więcej powiedziałam, co będzie się znajdowało na kanale. To może, żeby ten filmik nie był taki, wiecie, tylko powitalny, opowiem Wam o tym, co w tym momencie czytam oraz jakie mam plany czytelnicze na ten miesiąc. Jest wprawdzie połowa maja, natomiast no jeszcze te plany można zrealizować, chociaż po kwietniowych moich planach wiem, że no, to planowanie nie do końca mi wyszło. Jeszcze ja z reguły czytam książki, które są na czytniku, czytam je w formie e-booków, więc często może się pojawiać mój czytnik jako, nie wiem, pokazanie okładki. Natomiast jeśli będę miała książki w formie papierowej, no to jak najbardziej będę po nie sięgać, ale też najczęściej pewnie będę wrzucała Wam po prostu okładki gdzieś tutaj na ekranie, tak żebyście Wy mogli też to zobaczyć w wersji kolorowej. Obecnie czytam 3 książki i u mnie to jest taki standard prawie, że czytam kilka książek jednocześnie, bo to, co czytam, przede wszystkim zależy od tego, jaki mam nastrój i na co mam ochotę oraz jaka jestem rozbudzona, bo rano mogę przeczytać coś lżejszego, co nie wymaga skupienia, bo fabuła nie jest skomplikowana, natomiast już po południu jestem bardziej chętna na coś skomplikowanego, coś cięższego, coś, przy czym naprawdę trzeba się mocno skupić. W tym momencie czytam 3 książki i to są 2 reportaże oraz jedna książka z fantastyki. Po wielu latach wróciłam do fantastyki, do przede wszystkim poznawania nowych tytułów z tego gatunku i jestem bardzo z tego powodu szczęśliwa. I obecnie czytam drugą część Żniwiarza Pauliny Hendel, czyli Czerwone Słońce. Po pierwszym tomie przepadłam, pokochałam Feliksa, jednego z głównych bohaterów. Podoba mi się język, którym jest kreowana ta historia, podobają mi się bohaterowie.
I dlatego też po prostu rzutem na taśmę usiadłam do drugiego tomu po pierwszym tomie, czyli po Pustej nocy. Co jeszcze? Czytam dwa reportaże, obydwa dotyczą Azji, ale już innych państw. Pierwszy to jest Niebiański przywódca o Kim Jong-unie. Gdzieś tu wrzucę okładkę. Jestem na początku w takiej 1/5, natomiast wydaje mi się, że już w tym momencie mogę ze stuprocentową pewnością powiedzieć, że jest to reportaż, który warto przeczytać. I drugi reportaż to I przyszło nam tu żyć, reportaże z Rosji, też o różnych historiach, o różnych regionach tego państwa. Zapowiada się ciekawie, zobaczymy, czy tak będzie w dalszym ciągu. W maju jeszcze chciałabym przeczytać na pewno kolejne części Żniwiarza, bo jest to wielotomówka, której nie jestem w stanie odstawić. Tak jak w kwietniu przeczytałam na przykład Kroniki Jaru, pierwsze tomy, to jest to wielotomówka, która mi się bardzo podobała, natomiast nie mam takiej presji, żeby przeczytać kolejną. W sensie okej, przeczytam, fajnie, natomiast nie muszę tego przeczytać już teraz. A właśnie ze Żniwiarzem na chwilę obecną tak mam. Chciałabym przeczytać również początek Dana Browna, bo zaczęłam to w kwietniu i jeszcze tego nie skończyłam. Co jeszcze? Chciałabym przeczytać Była sobie rzeka w tej pięknej okładce, natomiast no zobaczymy, czy mi się to uda zrealizować. I również mam ochotę na coś z True Crime, natomiast ostatnio też myślałam, że mam ochotę, a jednak nie do końca mi podeszły te tytuły, więc odstawiłam. Więc tak to mniej więcej wygląda. Jeśli chodzi o reportaże, to wróciłam do reportaży. Kiedyś czytałam ich troszkę więcej, potem się od nich oddaliłam. I powiem Wam szczerze, że wśród wszystkich reportaży, które do tej pory przeczytałam, włączając to właśnie o himalaizmie, o zawodnikach sportowych i tak dalej, to reportażem, który trzeba przeczytać, jest Było to słodsze niż miód, czyli Głosy komunistycznej Albanii. Ten reportaż wsadza po prostu Cię w fotel, wciska Was w fotele, w łóżko, gdziekolwiek gdzie czytacie i po prostu Was miażdży. I warto zapoznać się z tą pozycją, nawet jeśli nie lubicie za bardzo reportaży, bo był to reportaż, ale ja nie odczułam tego jako taką formę, wiecie, reporterską, jako bardziej powieść, ale opowieść. Opowieść o tym, co tam się działo. Było to bardzo fajne przedstawione, nie tylko takie suche fakty, ale było to ładnie, interesująco wplecione w powieść po prostu. Bardzo dobrze poprowadzona fabuła.
No dobrze, to by było na tyle. Zobaczymy, kiedy zobaczymy się kolejnym razem, jaka długa będzie przerwa między pierwszym a drugim odcinkiem. Tak jak mówię, docelowo chciałabym, żeby te odcinki pojawiały się raz w tygodniu, może maksymalnie raz na 2 tygodnie, natomiast zobaczymy. Jeśli macie jakieś uwagi, jakieś pytania, możecie je zadawać w komentarzach, ale również zapraszam Was na swoje konto na Instagramie, na czytelniczkę Joannę, czyli ta sama nazwa, co nazwa kanału. Tam również możecie się ze mną kontaktować i będzie mi bardzo miło, jeśli do mnie dołączycie. I tyle. Dziękuję Wam bardzo jeszcze raz. Proszę o wyrozumiałość za ten pierwszy odcinek i mam nadzieję, że do rychłego zobaczenia. Trzymajcie się, pa pa.